Dlatego
Bo ona jest jedyną osobą, której to może się udać. Tak patrzę.
w życiu.
Patrz, dobrze ci idzie. To pierwszy raz.
Brawo, dobrze ci Daj kolor purpurowy.
Dobrze ci.
Tylko się tam nie zatrzyma.
Co ona powiedziała?
Nie!
Brawo, brawo, do, dobrze, bardzo, brawo,
Jeszcze raz!
To
dobrze.
Daj kolor.
Krzyżówki dla zdrówki.
Nie, tego, tego misia co miałam.
Graj.
Ty go widziałeś. Kiżel ci na kolorki naciskał i gada.
Nie widziałem.
Wiesz co mówię?
Uważaj.
Boże, fajnie. I powoli.
No i teraz uważaj.
Powolutku.
No wreszcie się uda.
I się nie zatrzymuj przed tym
No.
Zapnij się.
tym.